Right foot creep, ooh, walking with that heater. Look around, stay low, make sure they don't see you. Catch 'em bad, walk down, face 'em with that heater. The devil. Right foot creep, ooh, walking with that heater. Look around, stay low, make sure they
Siema. Widzowie, napiszcie, czy mnie słychać. Czemu to nie działa? Czekajcie chwilę.
O dobra, słychać. Na pewno ta, tak? Słychać mnie? No możesz zagrać. Możesz, możesz. A słychać mnie? Nie, no mnie chyba nie słychać. Słychać mnie? Dobra. No to podaj niczek, to cię dodam. Jak podasz nick? Dobra, słychać. Mm. To podaj nick, to cię dodam. Czekajcie, tutaj. Za bardzo. No to czekam na was. To podaj nick, jak chcesz zagrać, tad, tad. No bo jak bez nicku, no to tak słabo trochę. Re, razy si, Ray Sigma, okej. Mhm. Tylko zaczekaj, bo ja mam tu dwóch. Dobra. No, wałem.
Halo, <clears throat> kur. Halo?
Halo.
Siema.
Siema.
Dwójki czy y, gramy ten?
Dawaj mapkę może jakąś.
W...
Dawaj na początek mapkę.
Może... Ja już mam. <clears throat>
O, w to.
Tylko ja jestem słaby. Nie, chłopie, jest...
O dobra, w to może.
Co?
Jestem słabszy.
Okej, dobra, ale ja będę słaby, bo chłopie, ja nie grałem chyba dwa miesiące albo nawet trzy.
O dobra, też jestem słaby.
No, dwuse, y, masz dwusetny level i słaby.
No bo jestem słaby.
Siema. Czy y, gramy ten?
Nie, czemu to wychodzi? Kurde. Boże, jakie lagi na, na tym, na streamie są.
Ej, nie chcę mnie wczytać normalnie. Mam już dwie minuty mamy, mam przygotowania.
Aha. To może inną mapkę, może w tą.
No możemy. A to już szamana.
No, szamana.
Dobra. O.
No.
O mój Boże. Ale mnie chłopie, ja sobie oglądałem na telewizorze YouTube'a.
No.
Sobie sięgam po tableta, normalnie, patrzę. PAPRYCZKI F N, gramy w Fortnite. Ja mówię, o mój Boże, Fortnite. Patrzę, ja myślałem, że to Stachu gra, a to Tygrys. I... A zapomniałem, że Stachu pojechał, gdzieś pojechał, chyba ten, lubię w Hiszpanii, no.
Hiszpanii. Ale lagi mam trochę. To bardzo. O.
What the fuck, what the hell? Wow, holy aim. Wow, holy aim. Ja nie wiem, co tu się dzieje. Ja nie wiem, co tu się dzieje. Ja chłopie wczoraj pobrałem sobie tą aktualizację.
Aha, o kurde. Dobra, włączamy. Dobra, włączamy.
Hej, świat!
No zaczekaj, no. Mm.
Ty się tam zespiłeś. A! Blet! Nie, nie spadłem. Nie, nie spadłem. A ty tu! Za mną.
Wiesz, że brat to jest moje?
Wiem. Ale y, nie trafiłeś pompy. Aj. No chłopie, jestem taki słaby.
No też.
<laughs>
No dawaj, chodź.
O, ej, no, nie wziąłem sobie leczenia, zapomniałem wziąć. Pa, jaki wcelowany będzie. O! Opa.
Nie! Nie, no.
Jest!
A nie rozgrzany, no.
No ty.
Tam to to. Mnie wywaliło. Lagi. Nie! Nie mogę broni zmienić! Są takie lagi. Lagi, no. Się nie da. Lagi. Jest lepszy internet.
Łoblat!
Serio?
Jest!
O, aimbot, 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 aimbot.
Ja po prostu aim assist na padzie gram przecież.
No, no to aimbot.
Nie no, aim assist to nie aim.
No brrr.
Ja po prostu w tej M K jestem bardzo dobry.
Zostaw.
O, blat. O! Już pięćdziesiąt.
Nie no. Dobra, na blisko, na blisko, na blisko. Gdzie ty tam jesteś?
O! Nie wiedziałem się co nie. Nie, ja się za daleko.